And I'm going crazy.
Chodzę.
No jak nie chciałem.
Nice, dobrze.
Jeszcze jeden tam jest.
Długa.
Musimy pomóc, musimy.
No i mieliśmy razem, no.
No
Chodź ma, chodź ma.
Długa i worki, długa i worki.
garażem musieliśmy wyjść. Wychodzę, wychodzę, wychodzę.
Długa worki, dobra.
Ja nice.
Leży worki, długa jeszcze.
A wchodzimy, chodź.
Leży.
Przewaga jest.
Wenty, weź uważaj.
O, gdzie jest?
No ale no mówię, czekaj, kurwa, spokojniej.
Kurwa!
Zapałeś kurwa, o leciał.
A, oj, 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 friendly, friendly! O kurwa! Nie wiem, że to... Śledziłem miał tą pizdę, kurwa, przez całą mapę. A jak to jest?
A gram jakimiś pedalskimi, kurwa, standardowymi.
Ja mam sok energetyczny, sok energii.
No. Klucz kata, stary, ja mam taką kartę. Klucz kata, nie? To czujesz to? Nie ten zwykły klucz, ten taki do żniwiarki, tylko klucz kata, no.
Tylko
No.
Ale tłumaczenie to dobrze.
Pragnienia. Złowieszcze wysysanie. O kurwa, jak moja była. Kurwa.
Poważnie?
To jest drugi mecz? Jest 18?
Wstałeś dopiero?
Za debila, nie.
No kurwa, przestań wyzywać, kurwa, debilo.
No bo kurwa mówię, idziemy chyba po prostu na dobrego.
Ty, kurwa, swoim movementem. No i gdzie jestem, kurwa?
Ventrum, ventrum, ventrum.
No. Piździe, miałeś najlepszego respa.
No.
Dwóch będzie. Dwóch będzie.
Piździe, miałeś najlepszego respa.
No.
A zobacz debila, to się odnosiło do tego, że pobiegłeś na ten środek. Że miałeś najlepszego respa i pobiegłeś na środek i to wszystko ty. A ty zaraz ofensywę na mnie odpalasz ty. No to ja na ciebie też odpalam ofensywę, no prosta sprawa ty.
Nie powiedziałem brzydkiego słowa na ciebie.
No ale no dobra, no jeżeli ciebie ten debil tak bardzo, no Jezus Maria. No przepraszam panienko, no.
Jak byłem młodszy, to miałem takie dziwne, przerośnięte ego. I na przykład potrafiłem się obrazić na dziewczynę za to, że nazwała mnie głupkiem. Tak wiecie, tak troskliwie, a tam ty głupku, coś tam. I potrafiłem się za to obrazić, nie? Dopiero później z wiekiem doszedłem do wniosku, jak głupi byłem, że o takie rzeczy potrafię się gniewać. No i tutaj w tej sytuacji wydaje mi się, że i Pago, i Easy mają trochę racji. Z jednej strony, no Easy nie powinien sugerować, że Pago jest debilem. Z drugiej strony Pago też nie powinien się tak od razu unosić.
Albo bijesz się dalej, jak wiesz, że
Na, iść Pago, no co ty?
To ty idziesz na... No dobra.
No zobaczcie debila, no.
A czemu ty nie poszedłeś, kurwa, na A?
Na respie, kompletnie na respie.
Bo mówiłem, że idę mid, a ty masz iść na A.
W ogóle, nie?
No zawsze ja.
Kampią, kampią.
To możecie dać spokój.
Cofaj.
No sam łeb, ja mam 19.
No jest mecz właśnie, na dzień poszedł, kurwa, przywracanie robić, kurwa, Windowsa cofać. Jak mecz jest.
A no, nadusiłem, nie krzycz na mnie.
A to czemu nie odzywasz się? Myślałem, że już się straciliśmy, kurwa. <laughs> No, nadusiłem. <laughs> Kosy. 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 Admin dał resy? Kurwa. Kurwa. Fuh, duszę się.
Co to jest? Jarasz się, kurwa? Stałeś, czy...
No, już jestem. To jest bez sensu, kurwa, taka gra.
Gościu wędrówek gdzieś się robi stawać.
Jest
Nie to
Jeden jest bez.
wentrum, jest wentrum, jest wentrum.
Pomożecie? No kurwa, co za...
No, musicie dojechać. Nice.
Leży. Koryto.
Dobra. Ładnie, Destro, najebałeś tego jednego, zaraz go najebę tego drugiego. Jest przy aucie.
Dobra.
Co? Co? O! 35 HP ma. O nie, snajpera miał! Mnie kiedyś dziadek ze szpitala wrócił, słuchajcie. Dziadek ze szpitala wrócił i mi przywiózł kurwa kaczkę.
Snajper leży.
I mi ją dał. Mówi, bo ty przed komputerem dużo siedzisz, to akurat będziesz mieć... Kurwa, no rozumiecie, jak mnie strollował? Mam do tej pory tą kaczkę skitraną.
A co Mamiko się stało?
Pod tego nerek. Pod za...
Mhm.
Od... O kurwa! Ty! O chuj! Picza? Mów, o kurwa, ty! Nie wiem co teraz, wiem co się robi. Otworzyć? Czekaj, ze dwóch.
No, guzik tam wciśnij.
A oni mówią, że będą za godzinę, kurwa, że do 21. Zaraz jestem. Zaraz jestem, pizza. Kurwa, gdzie karta? Siku mi się jeszcze chce. O kurwa! Ty, nie ma go, nie ma o co chodzi. To jest blisko. O, kurwa, ty co jest? Dzwonią znowu, Duduś, kurwa! Jedź szybko!
Z koksami fajnie jest. Na streamie fajnie jest. Wszyscy bawimy się. Patryk w humorze jest. Pągowski śmieszkiem jest. Powscyzorykiem jest. A Tapczan to zwykły kloc. Pach, pach, pach.
I właśnie za to lubię tego streama. Że tu się zawsze ktoś z kimś spina. Że atmosfera bywa toksyczna, ale tak naprawdę jest sympatyczna. Kochamy się jak małe dzięciołki. A nasz Patryczek jest pełen miłości. Bo tak naprawdę, mimo że skórę ma grubą, to serce ma miękkie.
Aha. Dobrze, bo tutaj chciałam się pana zapytać, czy może nie chciałby pan dwa razy w miesiącu otrzymywać od nas SMS-a z promocjami dla całych klientów typu 50% zniżki albo dwie w cenie jednej.
Nie, raczej dziękuję.
No dobrze, to dziękuję ślicznie, do widzenia.
Dziękuję, do widzenia. Kurwa, ale sobie poradziłem, wyjaśniłem ją w chuj, co? <laughs> SMS-y, kurwa, w chuj mam już spamu, jebać.
Albo on mi wskoczył. Tak.
Co? Co? Co?
O, co?
Ty!
O kurwa! Widzieliście?
Cheater.
O, on na tym lagu, kurwa, z Windowsa 10 jakoś, ale przecież to w ogóle w niego nie trafiłeś. Ale dobra, bydlaka. Uwaga. Pokazałem kiedyś bydlaka na streamie. Raz w życiu pokazałem bydlaka na streamie. Teraz jest drugi raz.
Co? Co? Co?
Koniec. Więcej bydlaka nie będzie.
Czekaj, muszę zobaczyć, wejdę do ciebie
Nie, już nie ma, już nie ma go.
Pokaż mi kukuryku, jestem Mateo Pągowski.
Kukuryku, ty!
Ale ja jestem kogucik, no dawaj, kukuryku.
Nie, jesteś kogucikiem, ej, bo nie masz kukuryku.
Ja jestem Mateo Kogucik Pągowski, no pokaż mi kukuryku. No.
Ej, jesteś kogucikiem, ej, mojego kukuryku.
To jest taka mata, kurwa, kuweta, mata taka, to jest odpowiednik kociego kuwety. Tam można sikać. Sam lałem ze dwa razy.
Co on mówi w ogóle?
Cicho. Co? Cicho.
Good afternoon, baller dope pushers. Grove Street OGs come to do damage.
Uuu, on mu zajebał w byk cymbał.
Ninja these motherfuckers.
O kurwa. Co kurwa? No jebie? Co kurwa?
No. Co, kurwa? No jak wirus? A gardę, którym się robi, ja się pytam, a nie, że... No. Lewy przycisk myszy i napierdalasz, no to mnie zajebią, no i chuj. Masz wirus, kurwa. Lewy przycisk myszy. No kurwa. Wirus! Pytam się, jak się kurwa blokuje gardą. Dobra, ginę w chuj. Wypierdalać, kurwa, czarne chuje. Pytam się, jak się gardę robi, no. No masz, na chuj mi garda, wirus. Idź ty młody chłopaku, uciekaj. Quality shit? Quality shit, kurwo. Kurwa, chuju. Kurwo. No pomóż mi, kurwa, murzyn drugi, zielony mój. No kurwa, no. No wychurwiam. No teraz to się wkurwiłem. Nie. Jak to jest kurwa możliwe, że mnie... Dobra, zobaczmy. O kurwa! Ci kurwa dam. No dobra, on się nie wyjebał, no! No kurwa! No chuj kurwa, ten czarny spadł jeszcze. Trzymaj się kurwa. Wsiadaj no. No wsiadaj! No co jest? No kurwa! Dawaj go kurwa. No nie. Dzięki wielkie Presti. Kurwa, zagapiłem się. Chuj, no jedziemy. Trzeba zdrożność. Zaraz mnie chuj strzeli.
With the hygiene on a mission like a super technician, baby.
Get on with this shit, man. Look at you.
What? Grove Street punk?
Burgery chciałem tylko. Chamy. No dobra. O kur... Nie. Tylko nie pierdolcie, że się to nie zapis... Nie, no. Który?
No to bije rekordy.
No. Na budowę idź, to zobaczysz. O, chłopiec z dobrego domu się znalazł, tylko pierdzący. Wypierdalaj stąd!
Nie wiem, Dawid, nie wiem, nie oglądałem.
<laughs>